Podoba mi się to miejsce. Uważam, że wyjście poza, że tak powiem, normalny pokaz do tylu, tylu setek ludzi jest bardzo fajne. Kolekcja jest kolekcją, że tak powiem, ekskluzywną. Ja projektuję tylko pojedyncze projekty. Kolekcja jest czerwona, czyli mówię, inspirowana miłością i kwiatami.
Centrum handlowe Marywilska jest moim zdaniem niezwykle ciekawym miejscem. Ja tu jestem po raz pierwszy, ale na pewno nie po raz ostatni, bo okazało się, że jest tak ogromna i tak różnorodna oferta, że nawet ktoś, kto powiedzmy aspiruje do tego, żeby ubierać się wyłącznie w ciuchy z metkami najlepszych projektantów światowych i polskich, wydaje mi się, że tu może absolutnie znaleźć coś dla siebie.
To jest po prostu super.
Marywilska czterdzieści cztery jest bardzo dobrym miejscem na handel.
Najemców jest coraz więcej, także raczej się rozwija wszystko w dobrym kierunku.
Centrum posiada potencjał, jest coraz więcej ciekawych boksów, nie tylko z odzieżą i butami.
Dojazdy też są organizowane cały czas dla, dla kupujących, darmowe busy.
Odbywają się tutaj przepiękne imprezy różnego charak- o różnym charakterze. Mamy tutaj również i pokazy mody, i, i wszystkie różne imprezy kulturalno-rozrywkowe, oświatowe.
Tego typu imprezy nie będą się odbywały jednorazowo. To będzie cykl imprez, który będzie się odbywał raz na kwartał.
Now you're in the world.